Dzień dobry kochani, dzisiaj opowiemy, co robić na Lupa Glamping, a konkretnie...
Nic.
Dareczku, wstajemy? No to ho. No Dareczku, nie tylko ty pracujesz, panowie tam również. Co robić, kiedy się okazuje, że Lupa Glamping drugi raz z rzędu jest Silent Hill? Drugi dzień, a tu dalej wszystko zamknięte. Dariusz poszedł na zakupy, wrócił z pustymi rękami.
Dajcie spokój. Ale muszelek się najemy. Jak się dobrze rozmoczy muszelki, to myślę, że będą zjadliwe.
Jak ci się podobało na Lupa Glamping?
Dupa nie lupa, tu nic nie ma.
Wczoraj nie jedliśmy, to znaczy to taka półprawda, bo nie ucie, a widzicie, taki głodny, że nawet nie chce nic nagrać.
Jesteśmy trzeci dzień w upiornym mieście, który nazywa się, jak to się nazywa?
To jest węgierski Silent Hill.
Ale jak to się nazywa?
Węgierskie chałupy. Lupa Glamping. To są urocze domeczki, kochani.
O, ty.
Zobaczcie, jakie one są piękne. Urocze domeczki. Jesteśmy w centrum wodnym. trzydzieści stopni powinno być. I tyle było, jak kupowałam bilety tydzień przed przylotem. No i się zmieniło do dziewiętnastu. I nikt nie przyjechał. Mało tego, wszystkie knajpy, restauracje są zamknięte. To jest ciekawe, że tak można, wiesz.
Ciekawe, że drugi raz.
Jest to miejscowa, gdzie jest z piętnaście restauracji, bardzo dużo, no wiem, że wszystkie zamknięte, ale są, tak?
Tak, fizycznie są.
Wchodzimy w strefę dla klienta.
Która jest zamknięta.
Tutaj po prawej stronie powinny być food trucki.
Pyszne tajskie, pyszne owoce morza, pyszne krepy.
I tak wszystko jest zamknięte.
Tak, nikt nie sprowadzi.
Jak widać, jest sporo atrakcji, tylko wszystkie pozamykane. I wydaje mi się, że restauracja, do której zmierzamy, Darku,
No, też jest zamknięta. Czekaj, zobaczymy, czy... Kurde, nawet resztek nie ma, żeby coś skrobnąć sobie.
jest bardzo dużo miejsc do wypoczynku, fajne takie turbo zjeżdżalnie, parki wodne, inne historie.
Ja jeszcze nie widziałem, żeby to w ogóle działało, nie?
Ja właśnie też nie. Właśnie chodzi o to, że to wszystko nie działa. Ale jest jedna rzecz, która działa i jest to Wake Park.
No ładnie swoje.
No, też jestem usatysfakcjonowana, zdecydowanie. Zaczyna już być taki trochę styl, nie?
No, trochę tak.
O, au, tu nie, tu nie. W szczękę nie.
Nie, to nie.
O, Jadwiga jeździ na łejku.
Debilu.
Już chciałam kończyć, bo już w ogóle wyczaiłam, że mam e, sztywne nóżki, więc ciężko mi było robić transfery, ale fajnie, tam parę rzeczy. Wydaje mi się, że na limuzynie fajnie zrobiłam, bo starałam się zrobić tak, że wskakuję sto osiemdziesiątką. Tam było za mało czasu na trzysta sześćdziesiąt na moje obecne umiejętności, ale skoczyłam sto osiemdziesiątką i od razu chciałam z tego wybicia się, wiesz, wyskakiwać na wodę z, e, z limuzyny, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej. No i ta dziewięćsetka super wygląda. Tak szybko, nie?
To jest w ogóle, no, to jest dla mnie takie proste, dziewięćset gram. Jak tylko ogarnę technicznie skoki z kickerka, to człowiek czy ryba? No co, Dareczku, myślę, że możemy odpalać białe wino.
Wrotki. Ale tu już?
A gdzie chcesz wyjść? Do Budapesztu? Nie wierzy się drzewa do lasu.
Jaśka, przecież jest po dwunastej już. Pije się do dwunastej, nie? Jest to naprawdę fajne miejsce, tylko że nie działa. Więc de facto jak przylatujecie na Wake'a, to po skończonym Wake'u jedźcie sobie do Budapesztu.
Taksóweczką, a konkretnie Boltem, to jest taki tutejszy odpowiednik Ubera. Pokaż, Dareczku, jak się zrobiłeś na bóstwo, o. A jaką masz torbę fajną.
Prezent od żony.
Miałam nadzieję, że o tym wspomnisz.
Nie śmiałbym nie. Przecież to jest twój film. O tobie.
Zamawiamy transport i uwaga, nie jest to Uber, tylko...
Bolt. Ale chyba nie zamówimy.
Dlaczego nie?
Nie wiem, coś nie działa.
Ja załatwiłam hotel, kolację, plan wycieczki. Darek miał załatwić transport.
No nie ma. Nie ma taksówki. Spadamy. Zajęty, cztery miejsca. Bo jak ja chciałem jechać, to nie, bo jak obejrzę film, naładuję jeszcze sobie telefon, a wtedy była wolna i co?
O, proszę, szybka zmiana tematu. Znowu, nowy winowajca jest wskazany. I oto przyjechała nasza taksóweczka.
Tak.
Dzięki, Dariusz.
Do you have any connection? U S B? Masz. Naładujesz sobie ten, ten aparat. Dziękuję, kochany mężu się mówi.
Dziękuję, kochany mężu. To miłe, że o tym pomyślałeś.
No raczej zawsze o tym myślę.
Jeszcze raz to powiedz.
Zawsze o tym myślę, hello.
Yeah, I see this this one. I think this one. And is it okay here?
Yes, it's just perfect.
Can you give me your...
O, proszę.
Yeah.
Dareczek od nieznajomych mężczyzn bierze numer telefonu. Ja rozumiem, że małżeństwo bywa nudne, Darku, i że dwanaście lat minęło jak jeden dzień, ale bez przesady robić to przy mnie.
And I hope you enjoy everything.
Pan wydaje się miły. Chodź, kochanie.
Ale fajnie. Good morning. Nie, no nie będę kręcić ludzi, ale piękne schody. Oho, pomyślał o żonie. Dobry człowiek.
No raczej. Będziesz grał na harfie dzisiaj.
Ja ci mogę, Darku, zagrać na czym chcesz z miłości. Ale fajnie.
Ale faza. Ale poszli po bandzie. Niezły pokoik.
Jesteśmy na najwyższym piętrze, wyżej jest tylko rooftop i właśnie do niego idziemy. I oto jesteśmy na Golden Hour w barze. Mmm, dobre.
Na rooftopie, a drink kopie.
I dotarliśmy do naszego Caviar and Bull. Tylko jest jeden mały kłopocik.
Trochę mało głodni jesteśmy.
W ogóle nie jesteśmy głodni. Przez te trzy dni głodówki zmniejszyły nam się żołądki i nie chce nam się jeść.
Dobra, chodź. Rozepchamy je teraz i będziemy już jedli normalnie. Ta świetne startery, zobacz, na lawie nam dają. Są takie pianki jak na ognisku. Wrzucasz tu i możesz jeść, jak wyrośnie.
Żeby was ręka boska broniła, żeby to ugryźć, kochani. To jest nic innego jak do umycia rączek.
Ktoś na pewno to wpierdzielił. Dzisiaj w ogóle na temat tych oliwek to rozmawialiśmy, nie? Czy ty lubisz oliwkę i może ci się zmieniło? No i tu patrz, molekularna oliwka.
Trzy, dwa...
O ja!
No, <laughs> śmiesznie. Był jak taki balonik, który się rozpuścił w ustach.
I w środku był olej z oliwki.
Tak, w środku był olej z oliwki i to była pierwsza oliwka, która mi smakowała. Tu trzeba być niezwykle spostrzegawczym, żeby skumać.
Żeby nie zjeść kamienia. Są dwa kamienie filozoficzne. Te lime smakują trochę jak trochę brzoskwinia, nie?
Dobra. Mhm.
Dziwne.
A na końcu co czujesz?
Rybę.
Tego jeszcze nie widziałam. Pipetka. Teraz dla wszystkich osób, które brzydzą się oystersów.
Oystersami.
Słuchajcie, one są naprawdę bardzo dobre.
Cheers.
Tylko trzeba się nie zastanawiać, co ci przypomina ta konsystencja, kiedy ją jesz.
Mmm. Mm. Ale świeżutkie, pyszne. Cudowne są, co?
Idziemy do restauracji, która nazywa się Uncensored. <laughs> Okej.
Kind of tiny restaurant. Where are the tables?
Actually, here, this is the entrance of Uncensored, and behind that window, it's dark at the moment because the kitchen is closed, but we have a really small kitchen because we would cater for maximum twenty-four guests a night.
Aha.
What we usually do, we bring here the guests, we would say hello to the chefs, and when we close the window again, so it's hidden, we will move forward to Uncensored.
Wow! Patrzcie na to.
No way!
Tutaj wchodzisz takim tajemnym wejściem. To jest restauracja tylko dla dwudziestu gości.
Cool.
Nazywa się Uncensored.
Nice.
Each and every course, each and every plate is connected to a different country. And with each and every country, we are changing the background of the restaurant.
Yeah, you can tell.
Have a seat, I'll show you
To jest akcja.
Dobra pompa, co?
I'll show you how it works in movement. Take a chair. Sit down.
Okej.
Pan nas zachęca, żebyśmy usiedli, zatem siadamy.
This vast country has given the world much of its knowledge of modern civilization, including, without a doubt, one of the greatest feats of all time.
Two, one, zero.
Jaka akcja w ogóle.
This, this will be the moment when we enter from the kitchen with a forty-eight hour cooked Omaha beef barbecue.
Amazing.
So, American style.
Bardzo bliziutko Budapesztu jest kilkanaście super winnic i zrobiliśmy sobie degustację winną. Dariusz nie wiedział, to była niespodzianka.
No, fajnie było.
Już możesz, Dareczku, popatrzeć za okno, może już coś zauważysz.
O ja, super.
Jak się okazało, Budapeszt to bardzo górzyste tereny i dokładnie trzydzieści minut od centrum są winiarnie. Jest ich kilka, jak nie kilkanaście. I dzisiaj jesteśmy zaproszeni do jednej z nich. Będziemy ją zwiedzać i oczywiście robić degustację win.
Ale miejscowa fajna, nie?
Mhm. Widać, że prowadzona przez rodzinkę. Tak. Idźcie tam na dół, tam czeka Waleria i mój tato. To jest nasz stoliczek, tu będzie degustacja, a tam dalej, o. Patrzcie, jest wino. Tutaj jest chleb z pomidorem, dlatego że dzisiaj w wiosce jest dzień pomidora. A tutaj mamy lokalne serki.
Od szwagra.
A tutaj sąsiad za miedzą robi oliwki, a tutaj sąsiad za miedzą, a tutaj synowa robi serki.
No, to, to, to jest the best. To camembercik. Ale pyszne.
A tu, moi drodzy, wino z dwa tysiące dziewięćdziesiątego pierwszego i teraz kto zgadnie, jak ono powstało, dostaje od nas to wino. Jak ktoś wpadnie na to, w jaki sposób ta etykieta co oznacza, no bo to wiadomo, że to nie jest rok, no to proszę, to dostajecie to wino od nas. Dariusz, nie podpowiadasz?
Dobre, dobre.
Znacie te takie nudne filmy, jak to jest zrobione? No to jest klimat Dariusza, nie? MacGyver dwa tysiące dwadzieścia jeden, wszystko by chciał wiedzieć. I ten piesek nazywa się Indigo. Pies, który jeździł deskorolką, no tego jeszcze nie grali, co?
To, to jest w ogóle absurd, nie? <laughs> Ale nie widziałeś, jak tą małą nóżkę z tyłu trzyma. Co tu się wydarzyło właśnie? <laughs> Jak patrzy, nie?
W samym Budapeszcie co udało nam się zwiedzić? New York Cafe, Brunner.
Dwie restauracje.
O właśnie, no jedzenie tu jest przepyszne. Ta, w której byliśmy wczoraj, nazywa się Spago.
Zbiega? No, ale też nawet.
To była, myślę, jedna z najlepszych restauracji, w jakich w życiu zjedliśmy. Co powie nasz nos? Jak Gosia uczyła. Zobaczcie, tutaj jest wino z dwa tysiące siedemnastego, a tu jest wino z dwa tysiące dziewiątego. Zobaczcie, jak straciło kolor. Jak się robi takie pomarańczowe.
Jak człowiek. Też traci kolor. Wzrost, wagę. No wagę może nie.
Darku, ty z wiekiem to zyskujesz na wadze.
Widzisz? Jestem jak młode wino.
To ja bym chyba wolała to starsze.
To lubię we włoskich restauracjach, że jak poprosisz...
Dareczku, jak ty te fryty zamawiałeś, że z paprochami są?
Sentencję mi zepsułaś. Sentencję.
To dawaj tą sentencję, no jeszcze raz. Co Dareczek chciał powiedzieć?
No już nic.
Fryta z parmezanem i z tartym truflem.
Pyszne.
Najlepsza wersja fryty, jaką można mieć. This is crazy.
Oh, yeah. Look at this.
Ale ty masz ten pudding taki jak z Hongkongu.
Fluffy. Where are you from? Uh, Poland?
Zobaczcie, mam pudding, ej, jestem zazdrosna, mimo że mam pawlowę, wegańską pierwsza w życiu.
No way, no way.
To enjoy, but watch because it's very, very hot.
All right, thank you.
Very, very hot.
Of course, thank you, sir. Przepiękny bar.
Front budynku też ekstra. Nie, ogólnie architektura tu jest bardzo ładna.
Mhm. Świetna obsługa.
Ty, a zauważyłaś, że oni tutaj strasznie mili są wszyscy?
Taki... Tak, tak, obsługa tutaj, gdzie, gdziekolwiek nie trafiamy.
Nie mówię o obsłudze, wszystko.
Ludzie, no, ludzie są przemili na Węgrzech.
No.
I oto zamówiłam dwa razy Moscow Mule i patrzcie, jaki sztos. Pan nawet nie zapytał, gdzie siedzę. Pan powiedział, że mnie znajdzie. Ekstra, naprawdę uwielbiam to, co nam oferują piękne restauracje, ponieważ to już nie jest tylko jedzenie, picie. Hi! Największego Sortu. Tu chodzi o doświadczenie, które jesteś w stanie zapamiętać dużo bardziej niż jakiekolwiek smaki i potem opowiedzieć znajomym, jakie to było piękne. I taka właśnie jest tutaj ta restauracja. Spago, Budapeszt, rewelacja, naprawdę. Coś pięknego. Hello! Co jeszcze fajnego? Bardzo fajnie było w New York Cafe.
Które to było?
Tam, gdzie grali na żywo.
A, no, tam fajnie było.
Tam, gdzie jadłeś lody. Ale to nic nie wskazuje, bo ty w wielu miejscach jesz lody.
Tak.
Kilka faktów, których nie wiecie o Jadwidze, to że przez dwanaście lat uczyła się grać na skrzypcach, a potem otrzymała tytuł zawodowego skrzypka i uczyła grać na skrzypcach innych.
Potem przez następne dziesięć lat naprawiała pralki.
Potem poznała króla paznokci i trzeba było ściąć pazy. Więc już nie gram.
Szkoda, że ty nie grasz. Byś zagrała coś dla widzów.
No mogłabym kiedyś zagrać.
Trzymamy cię za słowo.
Może takimi kruciakami, może bym dała radę.
Ej, dwanaście lat nie mogłem się nauczyć, nie?
Ta kawiarnia jest określana jako nie tylko najpiękniejsza w Budapeszcie, ale również jako najpiękniejsza na świecie. W wielu rankingach światowych wygrywa i warto tutaj wpaść. Można zjeść, bo tutaj nie tylko jest słodko, ale również są rzeczy obiadowe. Mam ciarę, jak na to patrzę, naprawdę.
Coś niewiarygodnego, nie?
To jest coś przepięknego.
No.
Wow!
No.
Pięknie jest stworzyć kawałek sztuki. I to dotyczy każdej sztuki, muzyki, obrazu.
Sztuki mięsa.
I sztuka jest nieśmiertelna. Twórca umrze, a sztuka pozostanie i ludzie sto lat później będą się tym zachwycać. I to jest piękne. To było najpiękniejsze miejsce na śniadanie, w jakim byliśmy, co?
Mmm. Nie, ale bardzo ładne.
Ja nie przypominam sobie równie pięknego pomieszczenia.
No u nas w domu? Jak jest posprzątane?
Wprawne oko Dariusza jednakże zauważyło, iż...
To nie jest drewniana podłoga, tylko linoleum. To nie są prawdziwe kryształy, tylko plastikowe w żyrandolu. Mm, jakby było żółte światło.
To by było lepiej.
No i teraz Dariusz mi otworzył oczy i widzę, że te lampy to są z plastiku. Byliśmy na termach.
Byliśmy o czwartej dwadzieścia.
Mm, nieprawda, byliśmy o godzinie siódmej rano, czyli kiedy były otwarte i świetnie było.
Wciąż czwarta.
Woda powinna mieć dwadzieścia siedem stopni.
O, tam paruje, to tam idziemy.
Mamy takie gustowne zestawy. Pokaż, Dariusz, jak wyglądam.
No ideale wręcz.
W za małym klapku, ale idzie prosto.
Kurcz.
Słuchajcie, okazało się, że pomimo, że jesteśmy tutaj siódma dziesięć, to jest sporo ludzi. Jak widać, lokalesi lubią sobie wstać rano i przyjść na termy, pewnie dlatego, że zazwyczaj turyści przychodzą później.
Albo wcale.
Jak, jak, jak?
Czekaj, czepek. Zostawiam.
Nie zakładasz? Tak ci pięknie by pasował do spodenek.
Daj mi żyć, dziewczyno.
O, gorąca! No tego to się nie spodziewałam. Oho, jak przyjemnie. Patrzcie na tą minę.
No, zadowolony.
Podoba się, co? Jeszcze podrapać za łóżkiem.
Po plecku.
Zaraz się wyłożę na kafelku i podrzemię.
<laughs> Jak? Ja dżemu nie jem.
Dopiął swego. Śpi do dziewiątej. Wiem, że się powtarzam, ale jestem wielką fanką Budapesztu i budowli, które cieszą oko gdziekolwiek nie spojrzysz. To jest coś pięknego.
Ciekawe, od czego powstała nazwa Budapeszt, nie?
Bo to jest Buda i Peszt.
No tak.
Tylko nie wiem, co to znaczy.
Ja też.
Fajny budynek, tylko lepiej na zewnątrz.
Termy fajne. Niż wewnątrz.
Tak.
Wewnątrz to trochę Ciechocinek.
No, tak. Teraz wyglądasz, Dareczku, jak w takim horrorze albo filmie o zakładzie psychiatrycznym.
Tak samo pachnie.
To jest idealne miejsce na jakiś porąbany film.
Stary Ciechocinek.
A jest też nowy?
Stary Ciechocinek w sensie nieodremontowany i woda żółta.
Dareczku, znalazłam nam prywatny pokój. Nawet ktoś ci picie zostawił. Nie wchodzisz?
Ej, chodźmy stąd, to za, za, ten, za żółta woda jest.
Bo to jest termalna woda, no.
Nie. Ty nie przytulaj się tylko nic do mnie, dobra? <laughs> Jaćka chciała wchodzić.
Tu z kolei wygląda jak w pociągu. Tam są termy. Chwileczkę otworzę. O. Super miejsce, naprawdę warto tutaj wpaść, jeśli będziecie w Budapeszcie. A my już uciekamy, ponieważ czeka nas najlepsze rozpoczęcie dnia numer dwa, czyli będzie to...
Panie, ty widzisz i nie grzmisz.
O, jaki to był piękny masaż buzi.
Super, co?
Pospało się, co?
Nie, nie spałem.
Ty to się dzisiaj naśpisz.
Delektowałem.
No i w sumie to już koniec, co udało nam się zwiedzić na przestrzeni półtorej dnia.
Dwóch dni.
Półtorej, półtorej dnia.
Ale tu trzeba na tydzień przyjechać i sobie pozwiedzać więcej.
Tak.
Te mosty piękne, ten y, budynek tego, co to było? Parlament?
Właśnie, wracaliśmy Boltem, taksówką i widzimy, że jest przepiękny budynek. Prosimy pana, żeby się zatrzymał. Żaden problem, zatrzymuje się, możemy sobie zrobić zdjęcie.
Cały ruch zatrzymał.
Jak ci się, Dareczku, podobała wycieczka w skali jeden na dziesięć?
Ekstra. Tak osiem.
O, jakie wysokie noty! Proszę! Jeżeli znacie Budapeszt, to dajcie nam znać w komentarzach, co jeszcze tutaj można zwiedzić, ponieważ
Sama sobie research zrób, ty.
dziękujemy za uwagę, idziemy na śniadanko i wracamy do Polski.
O, ja śniadanie. Sztos.
Pa!
Strzała? Ale żeś wymyśliła.